Yy, proszę Państwa, chciałbym się pochwalić. Zrobiłem wolierę. O, proszę, pokazuję teraz. Wolierę zrobiłem dla yy, przepiórek. No, mam zamiar, mam zamiar kupić przepiórki i zrobiłem taką wolierę. O, tutaj będzie chyba lepiej widać, bo słońce świeci. Taką wolierę zrobiłem. O, ociepliłem ją. Oczywiście z odpadów. E, to są blaty, e, blaty z szafek kuchennych, jeszcze z P R L u. Były, rozebrałem. O, i na wymiar podocinałem i zrobiłem takie dwa rzędy klatek. Jedne u góry. E, ciut będzie wybieg mniejszy, jak widać. O, ciut będzie mniejszy wybieg, a na dole ma jakieś dwadzieścia centymetrów, będzie miał większy wybieg. Także o, w ten sposób. Tutaj zademonstruję. Zademonstruję. O, tu są, tu są, o, tu będzie klatka wewnątrz. O. I tu góra to jest to samo. Góra jest ta sama. Tutaj jest w środku zasuwa. Zaraz to zademonstruję. O, tu idzie sznureczek. O. I tutaj Państwo zobaczycie. I sobie zasuwa opuszcza się na dół i będzie, raz, że będzie bezpiecznie, chociaż tutaj nic się nie dostanie, ale chodzi o, o chłodniejsze, chłodniejsze, chłodniejsze dni, jak będą, to one sobie po prostu będzie miały tam cieplej. No, planuję tutaj parę sztuk, łącznie z kogucikiem. Nie wiem, ile tutaj wejdzie, może cztery, pięć plus kogucik. No, wybieg jest dość po-, po-, pokaźny, bo ma chyba... O, i tutaj jest, tutaj jest, proszę Państwa, tutaj jest, o, jeszcze zostały śrubki. Tutaj jest taki ten wybieg. O. I tutaj będzie miejsce na, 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 na żwirek, w którym będą się kąpać. I tutaj przesiadka podwójna, jeszcze zabezpieczona taką plastikową, plastikową siatką na, od wewnątrz. No, ona była taka, dość oczka są dość duże. No, ja ją tu podwójnie dałem.
Żeby nie przeszły raz, a po drugie, żeby się tam nic nie, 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 nie żadna, żadny zwierzaczek z zewnątrz nie przyszedł po nich. To tak, tak na początek. I tutaj jeszcze, o tutaj jeszcze, o tutaj mam drugą, drugą, aha, jest otwarta, nie zabezpieczona, drugie okienko, które będzie, o, one będą nawet otwierane na zewnątrz. O, jedno może być tak na zewnątrz otwierana, która jest do czyszczenia będzie. O, tutaj jest w środku ładnie, ładnie jeszcze. Tutaj zasupka też jest zasuwana będzie pod ten. No tutaj planuję może, może, może pięć kureczek plus kogucik, może sześć. Zaraz zobaczę, jakie tam są standardy. Eee, na, na jakie są standardy zasiedlania dla jednego, dla jednej kurki. I tutaj na dole to samo będzie. O. To też można sobie otworzyć. O. Całość otworzymy. I możemy sobie czyścić. O. A oto, o, czekają na mnie moje kureczki. Kurki przyjaciółki. Czekają na mnie, żebym jakieś ziarenko rzucił. Bez przerwy by jadły. Jadły i jadły i jadły. No teraz jest zimno. Wybieg jest niedostępniony. Na razie sobie w zagrodzie siedzą. No i tak o. To jest, proszę Państwa, tak się chcę pochwalić. I następny filmik nagram, jak będzie, jak będzie, o, u góry też ociepliłem. Chociaż u góry da, dałem cały styropian, przykleiłem na silikon i na, na wkręty dodatkowo. Yy, no, zawsze tam coś położę. No, zawsze będzie, zawsze będzie. E, miałem styropian taki dość gruby, to sobie, no właściwie to nie jest styropian, to jest pianka. To sobie yy, poprzyklejałem, przymocowałem. O, tutaj też boki są przymocowane, także jak będą te chłodniejsze dni. No jeszcze planuję może matę grzewczą włożyć lub, lub te kable grzewcze, yy, bo, bo, no, yy, bo, bo przepiórki to lubią ciepło i wtedy się lepiej niosą. Yy, tak sobie planuję.
Tak to zrobić. O, i jeszcze raz pokażę, jak to wygląda. O, proszę. I to wszystko, wszystko z odpadów. Wszystko z odpadów, wszystkie drzwiczki. Te drzwiczki też nie robiłem siatkę, a ze względu na to, że yy, tutaj jest część z tyłu za plecami, mam część południową i teraz one, one jakby były yy, siatką, one by tego cienia nie miały, bo tu jest część południowa. No fakt, faktem będą miały ciepło, fajnie, ale te za ciepło, jak w te słoneczne, upalne dni, to może być tak, że tego. Także te, te drzwiczki są, e, są e, pełne i tam zawsze będą mieli to te czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów cienia e, w tym swoim, swoim wybiegu. Także, także z tym, z tym, z tym pomysłem tak właśnie to zrobiłem, żeby jakiś tam cień miały. O. I to tak, o tak, tu są teraz tak otwarte, o, będą. No, no to na tyle. Jak zagospodaruję przepiórkami, to nagram następny filmik. Dziękuję.